Tak, komandorze?
Kontynuujcie, Presley.
Tak jest, komandorze.
Komandorze, wiem, że nie jest wam łatwo. Wybór pomiędzy Alenko i Williams musiał być... Przepraszam, sir. Nie wiem, czy byłbym w stanie zrobić coś takiego.
Nie ma dobrego wyjścia w takich chwilach. Obym nigdy więcej nie musiał przez to przechodzić.
Nie obwiniam pana, komandorze, ja tylko... Wiadomo, to trudne.
Saren wciąż tam jest, Joker. Trzymaj się. Potrzebujemy cię.
Nie martwcie się, nie zawiodę was. Chcę tam być, gdy złapiecie tego skurwysyna. Nic mi nie będzie, komandorze. Potrzebuję tylko trochę czasu. Nic mi nie będzie, komandorze. Potrzebuję tylko trochę czasu.
Tak, komandorze? Potrzebujecie czegoś?
Muszę już iść.
Do widzenia, komandorze.
Komandorze, przyszliście sprawdzić, co ze mną?
Wyglądasz o wiele lepiej. Jak się czujesz?
Doktor Chakwas zapewnia, że nic mi nie będzie. Zaimponowała mi znajomością fizjologii Asari.
Jesteś w dobrych rękach. Doktor Chakwas wie, co robi.
Myślałam o Sarenie. Prawdę mówiąc, teraz trochę mu współczuję.
Stał się niewolnikiem żniwiarzy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Jest uwięziony wewnątrz własnego umysłu. Czuję, jak jego jaźń jest stopniowo wchłaniana przez suwerena. Nie jest w stanie tego powstrzymać. Ciekawe, jak wpadł w pułapkę żniwiarzy. Czy kierowały nim szlachetne pobudki? A może po prostu żądza władzy?
Jego pobudki nie mają znaczenia. Trzeba go powstrzymać.
Tak, masz rację. Może i jest ofiarą suwerena, lecz zagraża także wszystkim znanym formom życia. Nie poświęcajmy Sarenowi każdej wolnej chwili. Wystarczy, że gonimy go przez całą galaktykę.
Lubię z tobą rozmawiać, Liaro. Niezależnie od tematu.
Miło, że znajdujesz dla mnie tyle zrozumienia, Shepard. Jestem ci za to wdzięczna. Wiem, jakie legendy krążą o mojej rasie. Znam plotki o rozwiązłości Asari, ale zapewniam cię, nie mają oparcia w faktach. Nasze związki wiążą się zazwyczaj z bardzo głęboką duchową przemianą. Traktujemy zjednoczenie z szacunkiem.
W twoich ustach brzmi to wyjątkowo.
Połączenie to więcej niż związek. To jedność, która wykracza poza fizyczny wszechświat. Dwoje staje się jednym. Myśli i zmysły stapiają się ze sobą. Tożsamości przeplatają się. Wspomnienia i uczucia splatają się, związują w ekstazie. To nie przypomina żadnego innego doznania. W niektórych wypadkach takie wydarzenie potrafi całkowicie zmienić życie.
Brzmi niesamowicie. Czy chcesz powiedzieć...
<laughs> Nie, nie, nie rozumiemy się chyba. Przepraszam, Shepard. Próbuję wyjaśnić, dlaczego byłam taka powściągliwa. Połączenie to coś więcej niż seks. To esencja mojego gatunku, sposób, w jaki my, Asari, funkcjonujemy jako grupa. Dlatego właśnie jeszcze nigdy... To znaczy, dlatego właśnie musimy bardzo ostrożnie dobierać partnerów.
Rozumiem. Nie śpiesz się, Liaro.
Mam tylko sto sześć lat. Według standardów Asari to dopiero próg dorosłości. W dodatku większość z tego czasu spędziłam nad badaniami. Nigdy naprawdę o tym nie myślałam, dopóki nie spotkałam ciebie. Jesteś dla mnie kimś wyjątkowym, Shepard. Ale z tym wszystkim, co się stało, z Sarenem, z Getami, ze żniwiarzami, nie wiem, czy to dobra chwila.
To ciężkie czasy, Liaro. Może gdy już będzie po wszystkim.
Cieszę się, że rozumiesz. Stawka jest zbyt wysoka. Musimy odłożyć uczucia i skupić się na powstrzymaniu Sarena. Wolałabym, żeby sprawy wyglądały inaczej, ale życie wymaga poświęceń. Proszę, porozmawiajmy o czymś innym.
Muszę już iść.
Do widzenia, Shepard.
Potrzebujesz czegoś, komandorze? Chciałem się upewnić, jak radzisz sobie ze śmiercią Ash.
Żyję, sir. Przepraszam za wszystko, co powiedziałem. Adrenalina.
Rozumiem. Ja też nie lubię tracić ludzi.
Służę już od wielu lat, ale nigdy nie straciłem ani jednego podwładnego, a przynajmniej nie podczas działań bojowych. Jeśli mogę spytać, jak ci się udało uporać ze stratami na Elysium?
Miałem wydostać wszystkich, co do jednego. Nie udało się. Tak samo tutaj. Będę o niej pamiętać i to dla niej postaram się w przyszłości.
Tak, to chyba wszystko, co możemy zrobić. Dziękuję za radę, sir.
Próbuję tylko poznać członków załogi. Jakieś uwagi?
No cóż, wiedzą o trudnościach, które nam robi Rada.
Zasługują na to, by wiedzieć, o co tutaj chodzi.
Są za tobą. Wkurza ich opór, jaki napotykamy, szczególnie ze strony tych, którzy podobno są po naszej stronie. Chyba zaczynam marudzić bez sensu. To wszystko przez migreny. Kolejny urok L dwa.
Mogę jakoś pomóc?
Nie, komandorze. Będzie dobrze. Bywa ciężko, ale impulsy są silniejsze niż w przypadku większości L trzy. Z wyjątkiem ciebie oczywiście. Poza tym po upadku Conatix wiodło mi się lepiej niż innym.
Już od dawna nic nie słyszałem o Conatix.
Zgadza się. Zniknęli bez zbędnego hałasu. Potem jak spieprzyli szkolenie na skoku zero, podzielili się na kilka mniejszych firm. Po pierwszym kontakcie założona została firma Conatix. Miała zajmować się badaniami nad pierwiastkiem zero oraz opracowywać implanty dla ludzi. Kiedyś mieliśmy już ambasadę na Cytadeli, ale zamiast działać powoli, Conatix skorzystał z wiedzy ekspertów.
Czy są jakieś powody, dla których nie możemy sobie poradzić sami?
Nie wiedzieli, od czego zacząć. Cholera, samo odkrycie związków pomiędzy biotykami a piezo zajęło kilka lat. Nie było procedur. Pomysłu na naukę dla dzieci, bo biotycy nie potrafili się nawet bezpiecznie poruszać. A dobór nauczycieli niczego nie ułatwiał.
Jedynymi ekspertami mogli być obcy.
Święta racja, a konkretnie Turianie. To dlatego Conatix trzymał ten fakt w tajemnicy. Bali się opinii publicznej. Jak można prosić o pomoc Turian, skoro dopiero skończyliśmy wojnę?
Ludzie szybciej zaakceptowaliby Asari niż Turian.
Tak, ale firma nie korzystała z pomocy Cytadeli. W innym wypadku Ziemia okazałaby słabość. Wynajęto więc dyskretnie turiańskich najemników.
Conatix robiło to, co ich zdaniem było najlepsze.
Nie dla nas. Sprowadzili byłego żołnierza, komandora Wyrnusa. Prawdziwy twardziel. Chciał nas przetestować, nawet złamać, jeśli dzięki temu stalibyśmy się przyzwoitymi biotykami. To była równia pochyła, komandorze.
Oberwał za to?
Dostał za swoje, tak. Ale jak wszystko na skoku zero, sprawę załatwiono pod stołem. Im ciszej, tym lepiej. Zresztą to stare dzieje. Już o tym nie myślę. Powinienem wrócić do obowiązków, komandorze. Mamy tworzyć historię, a nie ją powtarzać.
Co sądzicie o ostatniej misji?
Analiza? Cholera, nie wiem. Walczymy przeciwko gigantycznym maszynom spoza naszej galaktyki. Powinienem się ich bać czy podziwiać? Są w końcu takie stare, takie inteligentne.
Tak, mają już swoje lata, podobnie jak Turianie. A przecież dostali od nas solidnego kopa w dupę.
Trzeba by mieć większe buty, żeby kop przyniósł efekt, komandorze.
Próbuję tylko poznać członków załogi. Jakieś uwagi?
Zmarnowałem już dosyć twojego czasu, komandorze. O sprawach osobistych pogadamy kiedy indziej.
Porozmawiamy kiedy indziej, poruczniku.
Komandorze?
Szukacie zaopatrzenia, komandorze?
Zobaczmy, co masz.
No pewnie, komandorze.
Komandorze, dobrze cię widzieć.
Jesteś w S O C od jakiegoś czasu. Ile misji masz za sobą?
Mniej od ciebie, ale widziałem trochę interesujących rzeczy.
Na pewno. Była jakaś szczególna?
Pamiętam, jak wysłano mnie do salariańskiego genetyka. To był dość makabryczny przypadek.
Co się stało? Dlaczego prowadziliście śledztwo?
Miałem obserwować szarą strefę tu w Cytadeli. Większość jest niegroźna, nic ważnego. Ale podczas śledztwa natrafiłem na handel częściami ciała, głównie organami. Bywało tak i wcześniej, ale nie w takich ilościach. Nie byliśmy pewni, czy to jakieś laboratorium, czy też jakiś wariat zarzyna mieszkańców.
Widzieliście tu już w Cytadeli?
Co pewien czas jakieś laboratorium sprzedaje niepotrzebne części na czarnym rynku. Ale oni i tak są lepsi od psycholi. Pamiętam elkoriańskiego dyplomatę, którego złapaliśmy podczas mojego pierwszego roku w pracy. Rozpruwał ludzi i sprzedawał ich organy. Doprowadził stację na skraj paniki. Ta sprawa nie była tak oczywista. Poszlaki sugerowały coś zupełnie innego.
Jak wpadliście na trop?
Najpierw zdobyliśmy próbkę i przeprowadziliśmy badania D N A. Doprowadziły nas do żywego Turianina, święcie przekonanego, że nadal posiada wątrobę. Ustaliłem, że ten Turianin pracował u doktora Saleona, genetyka. Tak więc poszedłem do jego laboratorium, chcąc wykazać hodowlę klonowanych organów. Ale nie zastałem nic. Żadnych salariańskich serc, turiańskich wątrób, krogańskich jąder.
Żartujesz. Po co komuś krogańskie jądra?
Kroganie wierzą, że transplantacja jąder przywróci im płodność. Zneutralizuje skutki działania genofagium. To nie działa, co jednak nie powstrzymuje ich przed kupnem. Płacą do dziesięciu tysięcy kredytów za sztukę, czyli czterdzieści tysięcy za komplet. Ktoś zbija na tym kokosy.
A co zrobiliście z genetykiem?
Zaprowadziłem paru jego pracowników na przesłuchanie. Przepytując jednego z nich, trafiłem na coś podejrzanego.
Masz na myśli zastraszanie? Czy to było naprawdę konieczne?
Może tak, może nie. Tak czy inaczej opłaciło się. Jeden z zatrzymanych zaczął obficie krwawić podczas przesłuchania. Chcieliśmy go opatrzyć, ale on zwariował. Oszalał. Zarządziłem badanie, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Nasi lekarze znaleźli nacięcia na całym jego ciele. Niektóre były świeże. To była nasza wielka szansa. Oni nie byli tylko pracownikami doktora Saleona. Byli probówkami. Chodzącymi, żywymi probówkami.
Hodował organy wewnątrz tych ludzi?
Dokładnie. Klonował organy wewnątrz ich ciał. Później wydobywał je i sprzedawał. Ofiary były biedne. Płacił im niewielki procent od zysków, ale tylko wtedy, kiedy organy były dobre. Czasami jakiś organ nie rozwijał się właściwie. Zostawiał je wtedy. Większość ofiar była w opłakanym stanie, ale tylko od środka, tak, że nikt nie mógł tego zobaczyć.
Mam nadzieję, że dostał to, na co zasłużył.
To jest najgorsze. Nigdy go nie schwytaliśmy.
Dlaczego nie? Co się do cholery stało?
Uciekł. Wysadził pracownię, zabrał niektórych pracowników i spieprzył w stronę najbliższego doku. Kiedy się dowiedziałem, jego statek właśnie odlatywał. Zagroził, że zabije zakładników.
Ale poleciałeś za nim, prawda?
Kazałem obronie Cytadeli go zestrzelić, ale dowództwo S O C cofnęło mój rozkaz. Martwili się o zakładników, o straty w cywilach. Mówiłem im, że zakładnicy i tak już byli martwi, że to worki mięsa. Ale nie chcieli słuchać.
No cóż, nie można dorwać wszystkich.
Nie, ale pozwolić mu tak uciec? Wystarczyło unieszkodliwić statek, powstrzymać jego ucieczkę. Może zakładnicy by zginęli, a może nie, ale przynajmniej dorwalibyśmy sukinsyna.
Chyba potrafię zrozumieć obie strony, ale co się stało, to się nie odstanie.
Chyba tak. Nie mogę tracić czasu na obwinianie się. Po prostu żałuję, że go nie powstrzymałem. To wszystko.
Wiesz, co się później stało z doktorem Saleonem?
Badałem sytuację w nadziei, że czegoś się dowiem. Jakiś czas temu wydawało mi się, że go znalazłem. Przeniósł się i zmienił nazwisko na doktor Serce. To chyba jakiś jego żart. Powiedziałem wojsku, ale nie są przekonani. Znam częstotliwość transpondera jego nowego statku, ale nikt nie chce tego sprawdzić.
Przy okazji sprawdzę te współrzędne.
Miałem nadzieję, że to powiesz, tylko zabierzcie mnie ze sobą. Jeśli to Saleon, chce tam być, kiedy go znajdziecie.
To był prawdziwy honor móc walczyć razem z wami, komandorze Shepard. Mimo strat odnieśliśmy sukces. Moi zwierzchnicy uhonorują panią Williams za to, co zrobiła. Jej poświęcenie zdobyło ludzkości wielki szacunek mojej rasy.
Ash była cholernie dobrym żołnierzem. Zdawała sobie sprawę z ryzyka. Zrobiła to, co do niej należało.
Tak, to ponura rzeczywistość, z którą każdy żołnierz musi się pogodzić. Bądźcie pewni, komandorze, że nigdy nie zapomnimy o tym, czego tutaj dokonaliście. Opuścimy wasz statek przy najbliższym postoju. Może będziemy mieli jeszcze szansę.
Jestem wam bardzo wdzięczny, komandorze. Większość ludzi zostawiłaby nas samych sobie. Kapitan uważa tę misję za udaną. Całkowicie się z nim zgadzam.
Pokaż, co tam masz.
Komandorze, na Virmirze wszystko się popierdoliło, ale szanuję kurwa twój wybór.
Wielkie dzięki, Wrex. Nie zapomnę tego.
Oby kurwa było warto. Ten pojeb Saren musi zapłacić za to, co zrobił.
Już wkrótce go złapiemy, a wtedy odpowie za wszystkie swoje zbrodnie.
Wsadzę mu w dupę sondę orbitalną.
Na razie, Wrex.
Shepard?
Shepard, cieszę się, że tu jesteś.
Dobrze widzieć, że znów się uśmiechasz. Jeśli się uśmiechasz.
Sypiam już dużo lepiej. Chyba zaczynam się przyzwyczajać do tej całej ciszy. Oczywiście nie może to przeszkodzić nam w misji, Shepard. Najpierw powstrzymamy Sarena. Problemami Quarian zajmę się później.
Opowiedz mi o swojej rasie.
Nasze życie nie jest łatwe. Brakuje surowców. Obecnie żyjemy. Niestety musieliśmy zrezygnować z wielu wolności i praw oczywistych dla innych gatunków.
Chcę porozmawiać o czymś innym.
Na przykład?
Opowiedz mi o swojej rasie.
Nasze życie nie jest łatwe. Brakuje surowców. Jesteśmy w ciągłym ruchu. Wszystko, co robimy, musi w jakiś sposób być podporządkowane wędrownej flocie. Obecnie żyje siedemnaście milionów Quarian. Każdy z nas polega na innych. Te więzy są bardzo silne. Niestety musieliśmy zrezygnować z wielu wolności i praw oczywistych dla innych gatunków.
O jakie wolności chodzi?
Na przykład nie można mieć więcej niż jedno... Oczywiście w szczególnych sytuacjach...
To Chcę porozmawiać o czymś.
Na szczęście większość... Na przykład?
Muszę już iść.
Do zobaczenia!
Szukacie zaopatrzenia, komandorze? No pewnie, komandorze.